Jak sprzątasz swoje mieszkanie? W jaki sposób usuwasz takie zabrudzenia? Czy używasz do tego ścierek, myjek i płynów, które na dodatek mogą niszczyć czyszczone powierzchnie? Teraz możesz o tym zapomnieć. Nowy, lepszy mop parowy Mango Steam Cleaner Pro o mocy tysiąc pięćset watów sprawi, że sprzątanie będzie przyjemniejsze i co ważniejsze, bardziej efektywne. Przede wszystkim tym jednym przyciskiem zamieniasz wodę, taką z kranu, w parę wodną, którą wyczyścisz różne, nawet najbardziej brudne powierzchnie. Para w połączeniu z tą nakładką z mikrofibry usunie brud. Wystarczy tylko kilka pociągnięć i podłoga staje się czysta. Ale to nie jest po prostu zwykły mop, to nowoczesny mop parowy, którym umyjesz każdy rodzaj podłogi. Czy to będzie wykładzina podłogowa, płytki, gres, marmur, a nawet drewno, nie ma znaczenia. Wyczyścisz dywany. Usuniesz brud z blatów, płyt kuchennych, zlewu, wanny i umywalki, a także innych miejsc w łazience czy w kuchni. Umyjesz okna, kabiny prysznicowe, szyby. Wyczyścisz fugi. Odświeżysz garderobę i zasłony. Usuniesz brud z trudno dostępnych miejsc. Zdezynfekujesz dziecięce zabawki, materace i poduszki, a także umyjesz felgi w samochodzie, wyczyścisz przypalonego grilla i filtr z wyciągu. Tyle zastosowań w tym jednym urządzeniu. Jest łatwy w użyciu i lekki. Ma wyjmowany pojemnik, a jedno jego napełnienie pozwala na dłuższą pracę niż w innych tego typu urządzeniach. Mango Steam Cleaner Pro sprawdza się w każdym pomieszczeniu, w salonie, w kuchni i w łazience. Wyczyścisz nim trudno dostępne miejsca, przy wannie i przy meblach. Pamiętaj, ten mop czyści, poleruje i dezynfekuje i to tylko dzięki sile tej pary. Usuniesz nim większość bakterii. Mango Steam Cleaner Pro to nowoczesne i wielofunkcyjne urządzenie czyszczące, które skoncentrowaną parą pokona każdy brud. Sama się przekonaj, jak skuteczny jest mop parowy Mango Steam Cleaner Pro.